Elo, elo dwa kropka zero, to znowu ja, Filneq Star-Craft. I witam was w kolejnym odcinku z naszej serii LEGO Star Wars i Filneq. Tak. No i słuchajcie, oczywiście w dzisiejszym odcinku będziemy nadal kontynuować maksowanie, wydobywanie niebieskich mini zestawów w epizodzie piątym, wykonamy misję trzecią Lot Sokoła i misję czwartą Dagoba, ale jeszcze przed tym mam do was pewną rzecz, a raczej dwie rzeczy. Więc tak, dziś akurat wczoraj sobie wymyśliłem <laughs> suchar, kolejne tłumaczenia, nie tylko postaci, a także pojazdów, ale wiecie co, dziś jako iż jest Wielki Piątek, czyli dzień, w którym Pan Jezus umarł na krzyżu, to dzisiaj może sobie troszeczkę odpoczniemy od tych zachowałem trochę chłopaki, ale nie żeby odcinek był taki drętwy. Ja będę mówić tak, po prostu będzie się tak bardziej spokojniej, tak bardziej ciekawostkowo. A jeśli... A, a i też możecie zostawić sobie, e, możecie napisać w komentarzu e, znicz dla Jezusa. Bo czemu by nie? Jak tam, jak chcecie, to wam przypnę serduszko. Tak szczerze, tak już bez żartu. No i jeszcze druga informacja co do analizy zwiastuna epizodu dziewiątego Gwiezdnych Wojen. To pomyślałem, żebyśmy to zrobili w taki sposób, że, że jakby ja sobie jestem tutaj w tej grze, robię coś i mówię i właśnie ten zwiastun analizuję, więc możecie napisać, czy taka opcja wam się podoba, czy taką chcecie. Czy ja mam nadal kombinować z tym live'em i tak myślę, że to jest dobra opcja, ale dobra, bez zbędnego przedłużania, nim zaraz zapomnę, gdzie są jakie mini zestawy, lecimy do misji, zatem Lot Sokoła. Tryb challenge. No i wybierzmy sobie tym, no i oczywiście jak żeby inaczej, wybieramy sobie Slave jeden. A w ogóle, wiecie co jest dla mnie dziwne? No bo patrzcie, ja teraz tego nie widzę, bo ja w każdym razie, bo widzicie to zielone okienko, w którym mamy naszą drugą postać. I tam widzimy myśliwiec Naboo N jeden, a widzowie, tutaj, jak widzicie, nie mamy jeszcze go odblokowanego, więc nie wiem dlaczego tak jest, bo powinno być bez zmian e, no, ścigacz Anakina, śmigacz Anakina, więc no to mnie dziwi, a także dziwi mnie to, że popatrzcie, tutaj mamy Slave'a One'a niebieskiego, czyli z drugiej części, a jak będziemy nim grać, to będziemy mieli Slave'a One'a jakby zielone, zielono-brązowego, czyli z piątej części, więc to jest dziwne, ale dobra. Koniec tych rzeczy zatem jest. No i dobra, zaczynamy. Epizod piąty. Imperium kontratakuje. Rozdział trzeci. Lot Sokoła.
Fajnie, że mogliśmy szybko dać enter. Zatem lecimy po mini zestaw. Ale ziomy, nie strzelajcie do mnie, no. Czekajcie, gdzie jest ten mini zestaw? Chyba był gdzieś tutaj chyba. Tak mi się wydaje. Może to był inny niszczyciel. Dobra, poszukajmy. No bo ja wiem, że na pewno wie, już jeden z tych niszczycieli będziemy... A dobra, to ten niszczyciel, a nie tamten. Zeszelili. To bardzo nieładnie. A kysz. A kysz z gry. Dobra, tutaj zatem bierzemy. Nie wiem. Bierzemy. O, dobra, mamy zatem mini zestaw pierwszy już w tym odcinku, zatem rozwalmy kolejne tam działka. Ale nas cisną. Ale damy radę. Dobra. Jeszcze gdzieś tu powinien być kolejny niszczyciel. Po tej stronie, no dobra, tu jest. Baniec, zatem rozwalamy te działka. Rozwalamy także myślnik tutaj. No i zaraz przejdziemy do kolejnego etapu. O, bandy. Ale go rozwaliłem. Dobra, możecie to sobie przewinąć jak coś. Teraz Slave One jest czerwony. Ja ci mogę. Dobra, jesteśmy. Pięknie się, o, właśnie mamy już Y-Winga, ciśniemy tego. Tak, tak. Aby właśnie wziąć nasz mini zestaw. Teraz na tamtą stronę, żeby wziąć kolejny mini zestaw. O, tutaj powinien być. Właśnie nasz mini zestaw. No i jest, widzowie, i pyk! Teraz zatem bierzemy torpedy. Nasze tutaj protokoły. Nie bez powodu użyłem Y-Winga, bo jak wiecie, Y-Wing to jest bombowiec, który... O, jeszcze tutaj jest mini zestaw. Dobrze, że go... Że go zobaczyliśmy, bo go już go nie ma. Nie tak, tak. Dobra, zatem rozwalamy tutaj wszystko. W poszukiwaniu torped żeby były tak cztery. Fajnie by było, bo byśmy mogli już od razu tutaj rozrzucić. Znaczy, no, Już od razu niszczyć to. Dobra, mamy już ich nawet więcej chyba niż tak. Mamy ich pięć. Zatem rozwalmy to. Pyk, druga torpeda, trzecia, czwarta i piąta. I kolejny mieli zatem celujmy w niego dokładnie. Bo teraz tak bardziej spokojnie. I nie tak, tak. O dobra, jest, zatem lecimy dalej! Ku przygodzie, jej! Upatrujmy zatem, żeby się nie zostało, bo teraz zapominałem już. Ale czekajcie, bo nas tutaj gonią. O dobra, tu jest jeden. No, tylko, ty tylko jeszcze weź, no. Halo. To jest chamskie, czemu nie mogę wejść tam? Dobrze, mamy. Zobaczmy, czy jeszcze tu jest jakiś zestaw. Bo to jest bardzo ważne. No i to zapominałem, że to są, ale aczkolwiek to chyba jedno to tyle tajnych sektorów tutaj, muszę zobaczyć to. Jeszcze się przelecimy. A za chwilę przejedziemy, przelecimy się po drugiej stronie, tak. Właśnie taki mam plan. Na razie go nie widzę. Dobra, to koniec tego tu. A stąd wylecieliśmy bodajże, zatem to jest po tamtej stronie. Tak, po tej jest jeden. Zatem, no weź. Czemu ja nie mogę ich wziąć, no? To głupia bariera, no to się dzieje. Dzieje, to się dzieje, ale coś powalonego, ale nieważne. Okej. Jeszcze coś tu jest? No nie wygląda, ale lepiej się upewnić. I... Nie, widzowie, tutaj nic nie ma. I dobrze by było. Rozwalmy sobie jeszcze te taj. Właśnie. Też może byśmy przetłumaczyć nazwę właśnie jest taj. Ale chyba powiem na pewno, to przeklinam.
Uwaga, bo tutaj po nią i tam w czwartej części nam pokażę tą listę. Zrobiłem, wejdę tylko kilka miesięcy tutaj. Dobra, torpeda! Torpeda, torpeda! Chodźcie do mnie. Trzymajcie. Dobra, mamy wystarczającą już ilość, widzowie. Zatem lecimy naszym tutaj Y-Wingiem. Jego też można śmiesznie przetłumaczyć tak samo jak X-Winga. Ukochanego. Pyk! Bam! Rozwalone! Rozwal się! Daj też za to dziękuję bardzo. No i pyk! Teraz tu. Dobra, już wiem, że się nie uda, ale w takim razie wlatujemy do naszego ślimaka wielkiego. Tak, nie pamiętam już, jak on się nazywa. No i jesteśmy w zamknięciu. Ale coś widzę, że się otwiera. O, dobra, szybko, zanim zamknie buzię. Zdążyliśmy. Ura, wolność. O, właśnie, nie wziąłem. Nie, nie znowu tu. Chciałem tutaj. Chciałem wziąć mini zestaw. Właśnie, bo byśmy polecieli bez mini zestawu. Zajmujmy mini zestaw, widzowie. I teraz pyk! Jesteśmy. Teraz po tej stronie sobie sobie. Właśnie, a teraz trochę lecimy tornadko. I jej, mamy mini zestaw. Już nas zabili, ale damy radę, widzowie, damy radę! Damy radę, właśnie. Zakończmy to. Dobra, nie zakończymy tego już niestety. Zakończyliśmy to za to chyba TIE Bomberem, TIE Bomberem. Zatem udało się, jesteśmy na dziesięć minut zestawów zdobyte. I możecie to sobie oczywiście przewinąć. Albo i nie. No to challenge complete. Dostaliśmy kasę. Wygraliśmy. I znowu dostajemy kasę za challenge complete. No i wracamy się w takim razie do kantyny Mos Eisley. I już i robimy kolejny challenge. Dokładnie. Tym razem na Dagobah. U Yody.
Potem sobie to sobie oczywiście przewidźcie. Okej, dobra, jesteśmy. Potem lecimy tutaj na Dagobah, naszego Jody. No i wiecie, skoro to jest niby, no, Domiona, to weźmiemy Yoda ducha. Dokładnie. No i dobra, zaczynamy. Epizod piąty. Imperium kontratakuje. Rozdział czwarty. Dagobah. Mam nadzieję, że to też się szybko przewinie jak to. O, dziękuję bardzo. Zatem naszym tutaj Jodą duchem lecimy z tym koksem. Nietoperze. Zostań. Leć, Jango Fetcie. I pierwszy mini zestaw. Oczywiście w tej misji. I uciekamy! Zostawcie mnie. Nietoperze jeden. Czemu? O, jaki fajny spawn. Od razu tutaj się zrespiliśmy. No spoko. Chodź, R cztery P siedemnaście. A dobra, do tej jaskini zatem. No i chatka Jody przed nami się pokazuje.
Lej Jango Fett. Co to jak-, za jakiś dziwny ślizg? Nie wiem, ale dobra, już doleci sobie. O, nie zginęliśmy, już myślałem, że zginiemy. A proszę. Dobra. Witaj zatem, domku Jody. Jest, no, zagrajmy sobie Jodą, proszę bardzo, Jodo, wróciłeś do domku. Po śmierci twojej. Nie, dobra, może tak, aż bez przesady. No to proszę bardzo, tutaj Vader buduje tratwę. I płyniemy. Po czwarty mini zestaw. Nie, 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 Jango Fetcie. O, to chyba razu, dobra. Popłyńmy zatem sobie elegancko. Czemu ja to zrobiłem? Nie. Wracaj, tratwo. O, o! O, dobra. Teraz już naprawdę. Na spokojnie płyniemy sobie tratwą zbudowaną przez Dartha Vadera. Dziękuję, tratwo. Dopłynęliśmy. W takim razie kontynuujemy naszą rozgrywkę. Wam nie, wam nie to perzą mówimy nie. Czemu? Mam lepszy pomysł. Działaj. R cztery P siedemnaście. Na spokojnie sobie na to stawajmy, no bo wydaje mi się, że R, że droidy mają mniejszy taki jakby zasięg latania niż, niż na przykład łowcy nagród z jetpackiem. Ale tak mi się tylko wydaje. Nie musi to być oczywiście prawda. Chodź, o. Hop. No, skocz. Dobra, Obi-Wana leci. Hop! To był bardzo failowy skok. Hop! Dobra, udało się. Na szczęście. Zatem znów R cztery P siedemnaście.
No i znów do, znów do środka. Tak. A, dobra, teraz tutaj chyba trzeba iść. Tak, bo to jest to drzewo. Dobra, zatem chodź, Yodo. Wpadnijmy i wchodzimy do jaskini ciemnej strony mocy. Przewincie to sobie, widzowie, jak coś. Czy przed dwudziestą minutą tam wbijemy, czy nie? O, to jest pytanie. Ale wątpię raczej. O, jednak wbiliśmy. Wywalmy zatem sobie te nietoperze. Użyjmy ciemnej strony mocy. I elegancko tutaj, i tutaj sobie fajnie, bardzo prosto wbijamy po szósty mini zestaw tej misji. Wow, nie tak szybko. Szyb. Jodo. Czyń powinności. Nie! Czemu ja to zrobiłem? O, udało się. Chodź, Jodo, zatem. Jodo, duchu mocy. R cztery P siedemnaście. No. Czy ja tam widziałem mini zestaw, czy mi się zdawało? Zdawało mi się chyba. Tak, zdawało mi się. Zatem Lecimy. Mijamy tą scenerię z Indiana Jonesa. Ci, co oglądali grę swobodną z tego poziomu, to wiedzą, co mam na myśli. Dobra, tu powinien być ósmy mini zestaw, no i mam rację. Ten rozwalmy naszego Vadera. Nawet nas nie widzi. Dobra. Chodź drugi Jodo. Powoli. Wiesz się powoli, co nie? Dobra. Tutaj Vadera rozwalamy. Ona nawet nie atakuje. Zabawne. Ale dobra. Teraz w takim razie tutaj to. Nie to. Tylko to. Tak. I tak. Dobra. Chodź, Jodo. Bij na górę. Nie wiem, że się nie da, bo ja wiem, że się da. Skok. No i jest na dole, zabijmy go pięknego. I pyk. I pyk. Dobra. Był Vader, nie ma Vadera. Dobra, ale ten odcinek jest taki wyluzowany, taki spokojny. Dobra, a właśnie tutaj jest dziewiąty mini zestaw. Albo dobra, bierzemy Jango Fetta. Dolecisz tu? Doleciał. Znaczy, w sumie to nie doleciał, ale przeżył. I to się liczy. Bierzemy ostatni mini, niebieski mini zestaw misji. No i pięknie, widzowie. Udało się. Robiliśmy to. Oczywiście bierzemy kasę. Bardzo fajnie wszystko. No i tak, widzowie. Jutro skończymy już cały epizod piąty. Więc tak. Ja na tym będę kończyć ten odcinek. Jeżeli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak! Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro i, i niech moc świąt wielkanocnych będzie z wami. Cześć!